Juventus, Inter, Atalanta czy Roma. Żaden z tych klubów nie jest dziś tak bogaty jak rodzący się piłkarski moloch, mający swoją siedzibę zaledwie czterdzieści kilometrów od Mediolanu, Como. We Włoszech wyrasta klub absolutnie nietypowy, projekt jakiego dotąd nie widziano. Indonezyjscy miliarderzy porównują swoją inwestycję do piłkarskiego Disneylandu. Jednym z mniejszościowych udziałowców został Thierry Henry, lecz znacznie większą rolę odgrywa Cesc Fabregas. Nie jest tylko trenerem drużyny, ale i współwłaścicielem klubu. Ich ambicją jest stworzenie z Como prestiżowej marki, która obok sukcesów sportowych stanie się także atrakcją turystyczną. W ciągu ostatnich dwóch lat żaden inny włoski klub nie zbliżył się nawet do transferowego rozmachu Como, biorąc pod uwagę ich czyste wydatki na skład. W minionym okienku transferowym wydali lekką ręką ponad sto siedem milionów euro, a sezon wcześniej dziewięćdziesiąt cztery. Jeszcze nie wiem, jakie skutki przyniosą te nakłady finansowe, ale za to wiem, że E A F C dwadzieścia sześć to w końcu musi być ta edycja i nawet jeśli zarzekałeś się, że w tym roku na pewno jej nie kupisz, to przestań się oszukiwać. Kupując E A F C dwadzieścia sześć na stronie Allegro, będziesz w stanie odebrać ją prosto z Allegro One Boxa w dzień premiery i to już minutę po północy. Bardzo ważne tutaj jest to, że w akcję wchodzą tylko gry, które są oznaczone etykietą Nocna Premiera. Zwracajcie na to uwagę. Dodatkowo dla pierwszych trzech osób, które odbiorą przesyłkę z E A F C dwadzieścia sześć, przewidywane jest PlayStation pięć z dwoma padami. Kolejne pięćdziesiąt osób otrzyma kupon na Allegro o wartości pięćdziesiąt złotych. Akcja trwa do dwudziestego pierwszego września, a wszystkie najważniejsze informacje znajdziecie poniżej. Jeszcze sześć lat temu Como grało w Serie D po kolejnym zdegradowaniu i bankructwie w bardzo krótkim czasie. To drużyna, która nigdy nie była pretendentem do wielkich rzeczy. Klubowa gablota jest pusta, a największym sukcesem w historii pozostaje siódme miejsce w lidze wywalczone siedemdziesiąt pięć lat temu. Nigdy wcześniej w tym regionie nie było też dużej potrzeby, by pojawiła się licząca drużyna piłkarska. Mediolan oddalony zaledwie o czterdzieści dziewięć kilometrów ma dwie gigantyczne marki, więc większość lokalnych kibiców wspiera Rossonerich lub Nerazzurrich. Nowi właściciele doskonale to rozumieją, dlatego ich strategia tak bardzo różni się od tradycyjnego podejścia innych klubów. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, przyjrzyjmy się samym inwestorom. Bracia Hartono to obecnie najbogatsi właściciele w całej Serie A. Wspólny majątek szacuje się na niemal pięćdziesiąt miliardów dolarów. To najbogatsi ludzie w Indonezji. Dorobili się fortuny na branży tytoniowej, budując swoją markę od zera i przekształcając ją w hegemona lokalnego rynku. Dziś produkują także elektronikę i są właścicielami banku. W ich rękach jest największa prywatna instytucja finansowa w kraju. Kupując Como, inwestowali w zdegradowany i praktycznie bezwartościowy aktyw. Po kolejnych upadkach i błędach poprzednich władz zespół był dostępny za jedyne symboliczne milion euro. Decyzja o zakupie wynikała głównie z atrakcyjnej lokalizacji. Klub nie miał nawet własnego boiska treningowego, a jego struktury i aktywa były w fatalnym stanie. Początkowo bracia Hartono nie mieli ambicji budowania wielkiej sportowej potęgi. Ich pierwszy pomysł był wręcz absurdalny. Chcieli sprowadzić nad Como swoich rodaków i na nich oprzeć cały skład. Przy wszystkim towarzyszyć miały kamery, które w tle tworzyłyby reality show z tego, jak wygląda życie młodych piłkarzy w Europie. Trochę takie Ted Lasso, tylko że na żywo. Biorąc pod uwagę, jak popularna jest piłka w tamtym kraju, zapewne byłby to strzał w dziesiątkę. Plany te pokrzyżowały jednak przepisy ligowe dotyczące limitu zawodników spoza Unii Europejskiej, więc wizję trzeba było porzucić. Sam ten fakt mówi jednak wiele o nastawieniu właścicieli. Jeszcze nieraz w tym materiale usłyszycie, że otwarcie stawiają biznes ponad sport. Ich głównym celem stało się przekształcenie klubu w prestiżowy produkt, który maksymalnie wykorzysta wizerunek regionu. Chcą, by marka klubu bezpośrednio kojarzyła się z jeziorem Como i budowała na jego sławie. To koncepcja ekosystemu marki łączącego sport, turystykę, merch oraz media. Piłkarskie doświadczenie ma być tylko częścią przygody, jaką przeżyje turysta. Klub chce oferować pakiety turystyczne, które poza biletem na mecz będą zapewniały pobyt w hotelach, ekskluzywne usługi gastronomiczne, zwiedzanie stadionu czy inne atrakcje nad jeziorem. Już w poprzednim sezonie chwalili się, że aż czterdzieści procent przychodów z biletów pochodziło od zagranicznych kibiców, a celem jest to, by ta liczba stale rosła. Bracia Hartono zamiast budować rozpoznawalność od zera, postawili podczepić się pod coś, co już świetnie funkcjonuje. Dzięki temu wystartowali z wyższego pułapu i ominęli kilka stopni drabiny rozwoju. Nazwa i lokalizacja daje im szerokie pole do popisu, żeby rozwijać wszelkie aktywa wokół piłki, które niby dotyczą klubu, ale de facto bazują na marce samego jeziora. Podobną wizją w przeszłości kierował się Katar. Wchodząc do P S G stali się posiadaczami praw do robienia merchu z nazwą miasta czy wieżą Eiffla. Sprzedawało się to świetnie. Nie przychodzi mi do głowy żaden inny piłkarski klub, który ze swoim merchem na taką skalę przedarłby się do zwykłej codziennej mody. Dziś bardzo podobną drogą stara się podążać Como, które przykłada bardzo dużą wagę do otoczki. Konkurencja do zostania globalną marką jest spora, więc trzeba myśleć nieszablonowo. Warto jednak podkreślić, że pomimo stawiania biznesu na pierwszym miejscu, nie ignorują oni wyników sportowych. Działacze mówili wprost, jeśli zagramy defensywnie i nudno, turyści nigdy się nami nie zainteresują. Dlatego właśnie też produkt sportowy całkiem rozsądnie postawiono na solidnych, doświadczonych piłkarskich fundamentach. Przede wszystkim twarzą i ambasadorem Como jest sam Cesc Fabregas. Hiszpan został udziałowcem klubu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i przez rok pomagał nawet na boisku. Po zakończeniu kariery objął drużynę U dziewiętnaście i ku zaskoczeniu wszystkim szybko pokazał duży trenerski kunszt. Drużyna Hiszpana gra ładną dla oka ofensywną piłkę. Zawodnicy pod jego skrzydłami rosną. Sam mówi, że jego celem jest, by jego drużyna była proaktywna, dominowała w posiadaniu piłki, inteligentnie zarządzała przejściami i ciągle presowała. W wielkim skrócie grała atrakcyjny futbol. Nie zdziwię się, jeśli Fabregas zdecyduje się na odejście, ale dopiero po jakimś większym sukcesie, szczególnie że lepszych możliwości do rozwoju swojej kariery może szybko nie dostać. Como ma kasę, spokój i zaufanie. Nawet jego wypowiedzi z początku przygody nie wskazują na to, by ta miała trwać krótko. Naprawdę wierzę w długoterminowy projekt Como. Przybyłem tu jako zawodnik i jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, ponieważ mogę pracować w sposób, w jaki ja chcę. Mamy te same cele i tę samą ambicję.
Prezydent pozwala mi pracować w sposób, w jaki chcę, w jaki postrzegam rzeczy. Staliśmy się naprawdę dobrym zespołem w małym mieście, w małym klubie, ale z wielkimi, bardzo wielkimi ambicjami na przyszłość. Como zyskało w jednej osobie udziałowca, szkoleniowca, ambasadora i magnes na talenty. Wielu młodych piłkarzy otwarcie przyznawało, że bez obecności Fabregasa nigdy nie dołączyłoby do projektu. Inną znaną personą w klubie jest Thierry Henry, który jest doradcą sportowym, ambasadorem i również mniejszościowym udziałowcem. Jego zadaniem jest głównie użyczenie swojego wizerunku i podniesienie wiarygodności klubu w świecie futbolu. On bardziej działa w cieniu. Sam podkreśla, że nie ingeruje w codzienne funkcjonowanie zespołu. Jestem dumny, że mogę stać się częścią tego niesamowitego projektu, bo to nie jest tylko klub piłkarski. To coś znacznie większego, co ma służyć całej społeczności. Ludzie zarządzający klubem są bardzo ambitni i podziwiam ich za to, że starają się rozwijać, a w planach jest między innymi modernizacja stadionu. O to właśnie chodzi w futbolu, żeby ludzie byli szczęśliwi, a klub i lokalna społeczność rozwijały się i prosperowały razem. Żeby wejść na wymarzony przez klub level marketingu i sprzedaży, potrzebne są sukcesy sportowe, a w tym celu Como nie szczędzi pieniędzy. W tym roku klub wydał ponad sto siedem milionów euro, a rok wcześniej dziewięćdziesiąt siedem milionów euro. Budżet płacowy od awansu do Serie A wzrósł aż o jedną trzecią. Warto podkreślić, że to dopiero drugi sezon zespołu na najwyższym poziomie rozgrywkowym, a już plasują się na dziesiątym miejscu w lidze pod względem wynagrodzeń, wyprzedzając między innymi Bolonię. Polityka transferowa Como jest dwutorowa. Sprowadzają młode gwiazdy, które mają odgrywać kluczowe role, ale jednocześnie nie rezygnują z głośnych nazwisk. W ostatnim czasie w klubie pojawił się między innymi Pepe Reina, Rafael Varane, Sergio Roberto, Andrea Belotti czy Dele Alli. Wszyscy byli już w schyłkowej fazie kariery i przychodzili tu głównie po to, by rozpromować projekt Como i zwiększyć jego medialną atrakcyjność. Transfery to również coś, do czego klub ma swoje nowoczesne i inne podejście. Szukając potencjalnych wzmocnień, bazują na danych. To często pozwala na wyszukiwanie nieoczywistych, utalentowanych graczy z potencjałem i idealnie skrojonych pod styl gry drużyny. Jednym z takich grajków jest Nico Paz. dwudziestojednolatek rok temu odchodził z Realu za jedyne sześć milionów euro. Dziś jego karta jest wyceniana na przynajmniej trzydzieści pięć milionów euro. Wystarczył rok na poziomie Serie A, by Real zrozumiał, że popełnił błąd. Latem dosyć intensywnie krążyły plotki o jego powrocie na Santiago Bernabeu. Co jakiś czas warto rzucać swoim okiem na Como, bo coś czuję, że jeszcze nie raz będziemy świadkami wypływu jakiejś nieoczywistej gwiazdy właśnie z nad jeziora. Na razie jednak wróćmy do okołoboiskowych celów. Obecnie zarząd koncentruje się szczególnie na planach budowy nowego, innowacyjnego stadionu, który ma być kluczem do długoterminowej wizji klubu. Dzisiejszy obiekt może pomieścić zaledwie trzynaście tysięcy kibiców i to już po lekkim liftingu. Tuż po awansie do Serie A stadion mieścił jedynie siedem tysięcy widzów. To nawet nie spełniało wówczas ligowych norm. Prezesi chcą przekształcić stadion w wielofunkcyjne centrum społecznościowe, czynne trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku o każdej porze. Obiekt ma łączyć sport, turystykę i luksus. W sieci pojawiły się już pierwsze oficjalne projekty, ale jak to bywa we Włoszech, Proces budowy napotyka biurokracyjne przeszkody. W Italii remont stadionu bywa tak żmudny, że częściej opłaca się postawić nowy obiekt od podstaw. To jeden z powodów, dla których włoska infrastruktura jest tak zacofana względem lig o podobnym poziomie sportowym. Niektórzy obawiają się, że jeśli inwestorzy nie uzyskają zgody na budowę nowego stadionu, mogą się wycofać. Obiekt jest bowiem fundamentem całego projektu. To zresztą nie jedyne potencjalne zagrożenie. Choć indonezyjscy właściciele zdają się rozumieć, że bez wyników sportowych nie będzie wyników biznesowych, tak jasno określone priorytety mogą w przyszłości prowadzić do konfliktu interesów. To, że dziś są skorzy do wydawania pieniędzy, wcale nie znaczy, że tak będzie już zawsze. Nie wiemy też, czy system oparty na turystach okaże się być tak wydajny, jak zakładają. To przecież zupełnie nowy twór. Nawet jeśli znowu porównamy to do Barcelony, tam klub ma dekady tradycji, a miasto odwiedzają dziesiątki milionów turystów rocznie. Como to miejsce, które dynamicznie rośnie w popularności, ale nikt nie wie, gdzie znajduje się jego sufit i ile ta hossa będzie trwać. W świecie zamożnych ludzi prestiż szybko blednie, zwłaszcza gdy dany kierunek staje się dostępny dla każdego śmiertelnika, a jezioro przestaje być czymś ekskluzywnym. Osobiście zazwyczaj podchodzę dosyć stonowanie do inicjatyw, w których ktoś widzi w piłce nożnej wyłącznie pieniądze, bo piłka to nie jest zwykły biznes i nie tacy inwestorzy potrafili się na niej spalić. Dlatego też projekty prowadzone przez bogatych kibiców, dla których no, samo wygrywanie trofeów jest dużym fanem, budzą u mnie stokroć większe zaufanie. Bo co gdy Como stanie w miejscu? Co gdy zacznie się cofać? Nie możemy zapomnieć tego, że klub pierwotnie był kupiony w zupełnie innym celu. To są pytania, na które będzie w stanie odpowiedzieć dopiero czas. Finansowo i wizerunkowo mają wszystko, by stać się potęgą. Szczególnie, że włoska liga w ostatnich latach nie jest w najlepszej kondycji finansowej, więc ktoś z takim budżetem może sporo namieszać. Wszystko zależy od tego, czy to chwilowa zabawka miliarderów, czy faktycznie część dłuższego, przemyślanego i konsekwentnie powstającego planu. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do Was Jerzyk, mówił do Was Świat Futbolu. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to wiecie, co macie robić. Do następnego i siemano.